Witam Was, kochani, na zajęciach plastycznych online w Domu Kultury. Wiele się mówi o recyklingu, a to nic innego jak ponowne wykorzystanie materiałów i przedmiotów lub przedmiotów, które wydają się już być bezużyteczne. Dzisiaj proponuję Wam wykonanie rękodzieła z recyklingu z wykorzystaniem rolek po papierze toaletowym. A tutaj mamy gotową pracę. Do wykonania tegoż będą Wam potrzebne pędzelek, nożyczki, klej na gorąco, rolki po papierze toaletowym lub poręczniku, gałązka z drzewa, karton techniczny i pudełko. Ja mam taki format. Dodatkowo jeszcze farby plakatowe i kawałek drucika. Zaczynamy. Na naszym pudełku naklejamy kartkę techniczną. Najlepiej sp- sprawdza się klej Magic. Kartką przykrywamy wszystkie niedociągnięcia pudełka. Na moim były niepotrzebne napisy, których nie chciałam, żeby były widoczne. Teraz mocujemy gałązkę. Nie utrzymał ciężaru gałązki. Przekręcamy i z tyłu skręcamy drucik.
Możemy lekko w tym momencie podkleić. Tak. Mamy już stabilną gałązkę na pudełku. Teraz ucinamy dwucentymetrowe paski. To będą nasze listki. Lekko melanżowe. I w zasadzie to już mamy pomalowane. Jeszcze tylko dodam kilka listków wyciętych z zielonego. Przygotowałam sobie wcześniej listki z zielonego kartonu.
Tutaj, gdzie mam niedociągnięcia mojego pudełka, czyli brzydki brzeg, czy też jeszcze gdzieś kawałek wyrwanego pudełka, zamaskuję sobie listkami. I nasze dzieło, czyli rękodzieło z recyklingu już gotowe. Rękodzieło z recyklingu ukończone. Mamy tutaj te, tą samą techniką wykonane prace plastyczne. Także możecie się inspirować i wymyślać swoje własne pomysły i realizować je. Mam jeszcze coś dla Was. Bukiet cudownych maków. Zerwałam je właśnie dla Was dzisiaj. Chciałabym, żebyście w swoich poczynaniach plastycznych inspirowali się naturą. Do zobaczenia w następnym filmiku. Bye bye!